Dzień dobry, nazywam się Agata Korzeniewska. Jestem odpowiedzialna za eksport produktów Ziaja do Chin między innymi. W Chinach jesteśmy dostępni głównie od dwa tysiące siedemnastego roku. W Ningbo jestem po raz pierwszy, natomiast po raz drugi przyjeżdżamy z naszą ofertą do Chin. W dwa tysiące dziewiętnastym roku byliśmy w Szanghaju. Wiemy, że marka Ziaja jest obecna na rynku chińskim i jest marką rozpoznawalną, jednak chcielibyśmy wzmocnić ten przekaz, sprawić, żeby, że nasze produkty będą jeszcze bardziej zakorzenione w świadomości konsumentów. I chcielibyśmy również poszerzyć naszą dystrybucję o nowe produkty, ponieważ mamy ponad pięćset produktów w naszej ofercie. Jest to wspaniałe przedsięwzięcie z ogromnym rozmachem zrobione. Otrzymaliśmy nawet nagrodę, więc <laughs> jako wystawca, wystawca tegorocznej edycji, więc tym bardziej czujemy się docenieni. Myślę, że jesteśmy już na tyle rozpoznawalni, że jakby nasze logo zaprasza, żeby do nas odwiedzić i jeszcze raz osobiście popróbować. Także cieszymy się z tej, z tej popularności i z obecności tutaj.
Nazywam się Witold Kozajda, pracuję w firmie Gdańskie Młyny. To jest to, ten nasz przyjazd tutaj, bo już mamy jakby pierwsze sprzedaże tutaj w Chinach, ale chcielibyśmy jakby bardziej spopularyzować tą mąkę, żeby ona dotarła do większej ilości klientów. Dla mnie są to pierwsze targi, ale generalnie mam porównanie z targami, które się odbywały w Europie, no to to są bardzo, bardzo duże przedsięwzięcia. To jest wszystko tutaj, w ogóle w Chinach wszystko jest duże i robi wrażenie. E, jakie będą efekty, zobaczymy. Tutaj mamy wstępnie takie sprzedaże w Ningbo, mamy dystrybutora, mamy podpisane umowy, mamy wszystkie certyfikaty, które są niezbędne do tego, żeby eksportować tutaj do, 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 do Chin produkty. Jesteśmy jedynym młynem z Polski, który ma tą certyfikację. Przygotowując się na rynek chiński, stworzyliśmy opakowania w współpracy z tym, z tym tutaj naszym dystrybutorem. Stwierdziliśmy, że będzie Wam łatwiej jakby identyfikować sobie tą mąkę.
Cześć, nazywam się Sandra Krawczyszyn-Szczotka, jestem account managerem w grupie Maspex i dzisiaj z działem B dwa B jesteśmy w Ningbo z naszymi y, słodkimi y, posypkami, toppingami, płatkami. Y, osobiście jestem w Chinach piąty raz, ale są to nasze trzecie targi w Chinach w tym roku. Co, pierwszy raz w Ningbo, także też jesteśmy ciekawi, jak te, tego typu e, targi nam wypadną. Bardzo dużo ludzi do nas przychodzi, bardzo dużo osób chce próbować, ale też tylko robić zdjęcia naszych produktów, bo są bardzo kolorowe, są słodkie. No a chyba wszyscy kochamy czekoladę. A jeśli chodzi o targi, to naprawdę robią duże wrażenie, bo te nasze stoiska są bardzo pokaźne. Rano byliśmy też w tej części stałych pawilonów, gdzie mogliśmy zobaczyć europejskie produkty, które, które chińscy, którzy mieszkańcy też miasta, z tego co wiem, mogą kupować. Także jestem bardzo zadowolona, no i mam nadzieję, że też i nasze produkty się w końcu tam pojawią.
Border Service jest agencją celną. Mamy do zaoferowania usługi celne związane z importem, eksportem do Chin i z Chin do Polski. Wszystkie towary, które są eksportowane bądź importowane z krajów trzecich, potrzebują obsługi celnej. I my w tym zakresie jesteśmy w stanie pomóc każdemu importerowi, eksporterowi. W ogóle jesteśmy bardzo zadowoleni, że, że zostaliśmy zaproszeni, że przyjechaliśmy wspólnie z Izbą Przemysłowo-Handlową w większym gronie. Dla nas to nowe możliwości, nowe kierunki i też poznanie bliższe działalności tutaj chińskiej. Mamy naszą współpracownicę, która przełamuje bariery komunikacyjne, bo świetnie rozmawia po chińsku, nawiązuje relacje i też zacieśnia już gdzieś tam wcześniej pozyskane przez nią. Także to dobry moment na rozwijanie kolejnych i szukanie nowych.